Siemanko widzowie, jesteśmy w bardzo fajnej grze. Tylko że jest update w tej grze i ogólnie to musimy przetrwać katastrofy.
Cześć, jestem Pianka i gramy w Robloxa.
Jest z nami właśnie Pianka. X D. Ale na razie jest trzęsienie ziemi i musimy to przetrwać. I ogólnie, ej, jak to fajne życie teraz to wygląda. Mega fajny update. I ostrzeżenie też mega fajnie wygląda. Fajny update.
Ej, boję się.
Update zrobili duże, ej, mam czerwone życie.
Co? Ja mam pomarańczowe. Bardzo dobrze żyję.
Pomocy. A! Pamiętaj, że jak spadniesz, to tracisz życie.
Nie! Wiem! Pomocy!
To jest prawdziwe życie. Po prostu.
Ktoś zginął, ale się ładnie wysypał. Nie powinnam tego mówić, ale ładnie się wysypał.
No, czyli ja.
Co? Ty też?
Mhm.
Się tutaj co? Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Ja cię widzę i na żywo, i na ekranie. Nie, nie widzę tej wieży. O. Widzę cię. Dlaczego ja ciebie widzę?
Ej, a widzicie, jak to fajnie widzowie wygląda?
Przetrwałam! Przetrwałam, ale dalej mam pomarańczowe życie.
Kiedyś wyglądało to tragicznie.
What?
Dobrze, że ten gość nareszcie zrobił update jakiś.
Czy ja też powinnam nagrywać?
Nie. Chociaż nagrywaj.
Czy ja... Czy ja zginęłam, czy ja przetrwałam?
Dobra. Pojawi się ten. Mm, e, teraz będzie ten y, y, ekran pianki.
Tylko ja mam pomarańczowe życie.
Okej, ekran pianki będzie. No wiem.
Pomarańczowe życie mam, dlaczego?
Najlepsze jest więzienie. Bo, znaczy najlepsze jest tornado, bo zawsze można utracić jakąś część ciała. Na przykład rękę. Może będzie tornado, błagam, tylko nie wichura. Najgorsze jest jakaś wichura czy tam coś.
Dlaczego?
No bo to jest najnudniejsze tak naprawdę.
Aha, czyli dla mnie najlepsze. Bo mam pomarańczowe życie, mi się życie nie zrespiło.
Nie, ja się boję być w tym domku. Przecież to jest najgroźniejsze miejsce praktycznie. Tutaj wszystko szczeli. Ja wolę być na plaży. I chcę pograć w piłę.
Dobra, to ja do ciebie dołączam.
Pum! Ja pum! Yeah! Gramy w piłę. Tornado! Tak!
Nie!
Jest tornado!
Już zginęłam!
Nie, ja jestem łysy!
Oj, jak mi się już głowa sama buja. Już przegrałam, no. No co?
Ja chcę być, utracić rękę! Chcę być łysy! A!
O matko!
Nie! Nie! Czemu? Taka fajna gra. Nie.
Nie znajdziesz mnie.
Eee.
Nie znajdziesz mnie.
Um. No, nie znajdę. Faktycznie. No dawno w to nie grałem, muszę przyznać.
W wakacje to ostatnio graliśmy.
Także no... Wakacje.
U mnie to jest, naj, na, to, u mnie to jest najstarsza gra, w jaką grałam. Ale to nieprawda. Zaczęłam grać w tyle
Mhm.
Jej!
A... Ej, pierwsza gra, którą grała Pianka, to był Brookhaven. Jeszcze kiedyś jak... Jeszcze kiedyś jak...
Jejku, ja wtedy nawet telefonu nie miałam.
No, kiedyś jeszcze z dwa lata temu, czy tam ileś, mówiła, ja nienawidzę Robloxa, nie mogę w niego grać. To jest najgorsza gra. Tymczasem teraz uwielbiam Robloxa.
Ale jakiś zaje fajny.
No kiedyś tak było, no.
Domix, bój się balona!
W realu teraz balona muszę łapać. Ach. Ach.
A teraz zniszczę ci komputer.
Co? No nie! Co ty robisz?
<laughs> Komputer ci zniszczę.
A! Moja myszka! Dobra. Dużo osób przetrwało. Wiesz, co jest najlepsze?
Mówiłam, że trzeba być w domku, a ty się mnie nie słuchał.
Dobra, ja chciałam mieć, ja chciałam, żeby rękę mi straciło. No, ktoś zrobił update'a mocnego. Błagam, diabelski młyn, błagam, diabelski młyn. Diabelski młyn! Więzienie! Więzienie. Ja wchodzę do wie... Ja do więzienia wchodzę.
Nie!
Ja, ja będę więźniem. Uwielbiam być więźniem.
Co jest?
Ja wchodzę do więzienia.
Mnie zrespiło na kolcach, to nie fair!
Co?
No zrespiło mnie na kolcach i zostawiło mi życie.
Chodź. Chcesz być więźniem? Pianka?
Mhm.
No to musimy tutaj iść.
A czy później mi się na ubrania naprawią?
Eee, no jak zginiesz. A ja chcę mieć takie. I musisz tak...
Co?
Mus... Ja wiem, jak z tego wyjść.
Ja nie jestem złodziejem!
O nie. Czy ktoś zrobi update'a? Nie. Nie, dobra. O.
Gdzie ty jesteś?
Patrz, taki lifehack. O, o. Działaj. Działaj. Erupcja wulkanu! No dobra, nie wiem, u niej nie działa. Muszę ją uratować. Pomocy. Muszę uratować.
Aha, po prostu to były drzwi i których nie zauważyłam i tyle.
<laughs> Jezu, spadło na mnie. Kto zrobił kupę? Czerwoną. Chyba rzadka kupa. Nie?
Uciekam na górę!
Ktoś zrobił rzadkie. O nie!
Boję się.
Patrz, ten wulkan robi rzadkie. Pomaga. Nie. Ja wyszłem na sam, ja wyszłem na sam szczyt. Chodź, Pianka! Chodź tu!
Nie!
Pianka! Chodź, chodź, wejdź na schodach. Szybko. Chodź.
Idę, biegnę ile mogę.
Chodź, szybko, musimy uciekać.
Tędy?
Ewakuacja, nie tu! Zejdź, zejdź jedno piętro. Jedno piętro, no i teraz mnie cała... Zawaliło mnie przez ciebie. Pomoc!
Gdzie mam iść?
Na górę! W sensie nie na schodach. Pomocy, pomóż mi!
Nie mam jak!
No, no wejdź tam po tym, tak. I, we, i wyjdź na samą górę, dasz radę. O! Chodź. Dasz radę wejść?
Utknęłam! Umarłam, co?
Ja wchodzę na samą górę. Jak uda mi się.
Tymczasem ja. Dlaczego? Umarłam!
No, jak mówiłem ci, że trzeba wchodzić jak był czas, a ty żeś nie wiadomo gdzie była.
Ja wchodziłam, to mnie
No właśnie widzę, że się zepsuło. Masakra.
Biegnę do waszego domu.
Masakra! Mogłem być na górze.
Biegnę do was.
Wiem, ale to nie... To, to ci się tobie nie uda.
Co?
Jej, Domik z tym najwięcej życia wygrałem! Miałem najwięcej życia. Ja byś tu, ja idę. Pani... Jest, znowu więzienie? Jej!
Mhm.
Ja mam, ja mam już więźniowe. Teraz nie będę więźniem. Teraz idę sobie na górę. Co to jest za miejsce? Tele mnie pierd... Telepierdnę się gdzieś, hihi. Tymczasem ja jestem więźniem. Ale tak serio jestem więźniem. Tutaj mogę się z kimś spotykać. Ma, e, Piana, jesteś w więzieniu?
Mhm.
A nie, no w sensie, w sensie nie tak, dobra. Dobra. O nie, spółki z Karysy. Nie, jestem w więzieniu, spadłem. O nie.
Trzęsienie ziemi?
Pomocy! Ej, ja spadłem!
Tymczasem ja, która jest na dachu i się boi wszystkich. Dlaczego ten banan odfrunął? Dosłownie.
Czemu to się wszystko rozwala? Uciekam! Szybko!
E!
Nie, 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 tu nie, tu nie, tu nie.
Nie!
Pomocy! Czy to są lagi, czy co?
To jest trzęsienie ziemi?
Idź, idź, idź!
Nie!
To są jakieś lagi! A!
Pomocy!
Wpadłem do więzienia! Źród... Ej, to było...
Ja mam już czerwone życie.
A! <laughs> Ja tu walczę o życie i to jeszcze jak? Wypaść.
Ja też. Biegnę ile sił! Nie! Pomocy!
Dobra, jakoś nie zginąłem.
Mam czerwone życie.
Błagam! O nie, pomarańczowe! Mam pomarańcz!
A tymczasem ja, która ma czerwone.
Dobra, jestem, jestem, ale lagi, ale lagi! A. Dobra, wychodzę, wychodzę sobie. O nie, to jest parzące chyba. Nie, nie chcę się przekonywać.
Gdzie ty być?
Ja być w więzieniu, tutaj gdzie są...
Ja na polu.
Tutaj są te wszystkie piłki. I tak dalej.
Jakie piłki? O, widzę cię.
No.
No to...
Ale nie mogę zginąć.
Za więź... No te... No... Wie, ci w więzieniu mają takie siłownie i tak...
Ja mam czerwone życie, ale mam nadzieję, że przetrwam.
Przetrwaliśmy. Przetrwaliśmy. Ale jestem dalej pomarańczowy. I jak zwykle wygrałem. A nie, nie wygrałem.
Ja wygrałam.
Nie wygrałem.
Ja mam zepsutą tą grę, mi się życie nie resetuje.
No bo się właśnie ona nie resetuje. No się nie będzie ci resetować. Tylko musisz po prostu stać w miejscu i nie spadać. To może ci się i będzie samo robić. Okej, tornado jest znowu.
Tornado!
Ale fart.
Mam, czy ja będę żył? On się zachowam się tu. Jesteś dalej więźniem.
Jestem łysy i więźniem.
A ja sobie spokojnie żyję.
Nie, nie. Jest! Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
O nie.
Wstawaj, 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 wstawaj.
Nie. To tornado tu idzie?
Do dół jest ta gra.
A ja żyję.
I najlepsza jest powódź w więzieniu i w szkole.
A ja żyję.
Tymczasem, kiedy jest, kiedy jest mapa szkolna i jest o, y, ogień się rozprzestrzenia, takie jej, szkoła się pali. Patrzcie, macie mapę szkolną i akurat jest ogień, taki jej, szkoła się pali. Przynajmniej w Robloxie to jest możliwe.
Roblox spełnia marzenia dzieci.
Mhm.
A ja żyję i mnie nic nie zginie. Jestem najlepsza.
Mhm.
Nic mnie nie zabije, bo jestem najlepsza. Widzicie, jaka jestem super? Super jestem, po prostu super.
A, tak można. Okej.
Co teraz?
Ej, jakiś... Ej, ja mam tego chyba skina. On jest mega fajny, taki... Można być mega botem. Yeah. Tymczasem ten Wojtek, który ma tego skina, ale...
Nie!
Jest! Jest, jest, jest.
Nie!
Autka! Jak zwykle nie wejdę.
Ja muszę mieć autko.
Jest! Mam czarne! Mam czarne autko. Chodź!
Chcę mieć autko, a nawet nie wiem, gdzie są.
No! Pianka nie wie, gdzie są.
Na wprost był, jak się respawnimy.
Nie odzywam się.
Okej.
Nie odzywam się.
Dacha ktoś zrobił.
Ja się nie odzywam.
Zginęła. Jak? Na pewno. Na pe-
Zapomniałam, że tutaj się traci życie za spadanie.
Powódź! Mówię, będzie powódź. Tutaj widziałam takie... Na pewno... A nie, wirus. O nie, wirus będzie. Wirus. Wirus będzie. Masakra. Błagam, nie zarazi. Nie zaraźcie mnie. Nie zarazicie mnie. O nie. Ochyda. Wirus! O nie! Proszę, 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 nie. Nie chcę się za... Nie. Idź stąd, zakażony jesteś. Nie, nie zarażę się wirusem. A! Uwaga, uwaga, on jest z wirusa. Pomocy. Pomocy. Chcę uciekać. A! Uciekać! Uciekać! Błagam, nie chcę uciekać! Proszę, Grimace Shake! O nie, nie, Gri Grimace Shake! Mocy. Moja ulubiona mapa. A nie, w zasadzie ona taka trochę taka... A może solo byśmy zagrali? Jeżeli, mam nadzieję, że to nie jest za Robuxy. Bo są takie fajne gry, których można grać solo, ale nie są za Robuxy. A takie gry, które trzeba grać solo, ale za Robuxy, to jest masakra. Na przykład Brookhaven. To było...
Serio?
No, trzeba, trzeba chyba sześćdziesiąt czy tam sto Robuxów zapłacić, żeby grać solo. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Co mi na klatce? Przeżyłem!
Co teraz?
Mm. O! Siedziba Robloxa. Do przodu. No, ja wchodzę na dół, bo ten... Bo tam są komputerki. I testuję gry na Roblox i tworzę gry na Roblox. Ale mam komputer! Lepszy od tego mojego prawdziwego, bo mam la- laptopa. Hihi.
Też mam laptop teraz. I w realu, i w grze, jej.
To... Co? Przecież to jest komputer, a my mamy laptopa. Dobra, wchodzę. Ale ten robot robi wrażenie. Według mnie.
Tsunami! Oh my god. Idzie tsunami. Lepiej nisko bądź. Nisko, ale wyżej od tsunami. Okej. Nie bądź za nisko. Pianka. Ratuj się.
Tutaj może być?
No, no może być. Czekaj. Zejdź, trochę, czekaj. Chodź, Pianka, zejdź ze mną. Okej. Muszę sprawdzić, jak wysokie jest tsunami. Czekaj. Dobra, tutaj ja się zakryję. Ja będę tu. Nie możemy...
A nie lepiej trochę wyżej?
Uwierz mi, że to wszystko się zawali za chwilę. I uwierz mi, że naprawdę takie miejsce jest dobre. Ono jest bardzo dobre. Poczekaj, ja zejdę jeszcze trochę, bo się boję. Ja się też właśnie boję. Uwaga, i lag będzie. O, maga. Dobra, schodzimy szybko. Schodzimy! No co? Co mnie wywaliło?
Co ja wam zrobię?
Co? Co ty?
No. <laughs>
Jak ktoś przeżył, to ja to szacun. Szacun. Ja... Ej, mi się wydaje, że nikt raczej nie przeżył takiego wypadku.
Szacuneczek. I Nubek z nami gra jakiś.
Jeden. Jeden gość przeżył. X D. Totalny win. Jeden gościu se przeżył. Tymczasem jego radość. Jej, jako jedyny przeżyłem.
Baba mnie zepchnęła! Bezczelna, widziałeś ją?
Spokojnie, też spycham ludzi.
Masz ją zepchnąć, tą czarną.
Też... A! Spadł czarną.
Ona jest głupia.
Ocaleni! Face, face, ut. Czy jemu chodziło o...
Nieważne, zabiję tą babę.
Jemu chodziło chyba Facebook. Spookies, ale też miał bardzo mało życia.
Gdzie jesteś, ta wredna babo? Zepchnę cię. Jak mogłaś, wredna jest.
Teraz, teraz,
O, ta tutaj, chodź się tu.
teraz, oto pianka musi się zemścić na czarnej.
Jesteś wredna.
No, zginęła, także, no tak wygląda wieżowiec.